A skoro przy drogach jesteśmy, to teraz nasz raport, gdzie i kiedy kierowcy trafią na remonty dróg. Nie ma wątpliwości, że ten rok upłynie pod znakiem drogowych inwestycji. Maciej Śmich.
Nowy rok, przynajmniej według zapowiedzi urzędników, upłynie pod znakiem drogowych inwestycji. Kierowcy będą musieli uzbroić się w cierpliwość. Do remontu idzie między innymi ulica Zamkowa w centrum Wrocławia. Budowa zakończy się w połowie roku. Wtedy będzie też gotowy parking dla gości Narodowego Forum Muzyki.
Ulica Zamkowa, która, która jest w bezpośrednim sąsiedztwie Forum, Narodowego Forum Muzyki, jest w pewien sposób kontynuacją remontu ulicy Krupniczej, czy wcześniej przeprowadzonego remontu Podwala.
W tym roku duże zmiany również na wrocławskim Psim Polu.
W tej chwili przedłużymy ulicę Gorlicką do tego ronda, więc to jest też kontynuacja w jakiś sposób. Ulica Okulickiego także, także no jakby ten rejon wzbogaca.
Pasażerów komunikacji miejskiej będą czekały utrudnienia na pętli Oporów. Tam prace mają się zakończyć przed pierwszym listopada. Najwięcej pieniędzy, bo aż sto trzydzieści cztery miliony złotych pochłonie budowa długo wyczekiwanej obwodnicy wrocławskiego osiedla Leśnica. W tym roku robotnicy powinni wejść na plac budowy. Jeszcze w tym roku firmy budowlane wjadą na wszystkie odcinki drogi S trzy. osiemdziesięciokilometrowy fragment między Nową Solą a Legnicą kosztować będzie trzy miliardy złotych. Drugi, czterdziestokilometrowy od Legnicy do Bolkowa, miliard dwieście milionów. Budowa potrwa do dwa tysiące osiemnastego roku.
Podpisaliśmy już trzy umowy na odcinki S trzy z Nowej Soli do Lubina. W najbliższych miesiącach podpiszemy umowy na odcinki od Lubina do Legnicy.
Do dwa tysiące siedemnastego roku gotowy ma być odcinek z Wrocławia do Korzeńska. pięćdziesiąt kilometrów drogi S pięć będzie kosztować półtora miliarda złotych. W ciągu najbliższych dwunastu miesięcy Kłodzko doczeka się rozpoczęcia prac przy południowo-wschodniej obwodnicy. Siedmiokilometrowy fragment kosztuje dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Nie będzie to jednak część planowanej od wielu lat drogi S osiem do granicy z Czechami.
Droga S osiem z Wrocławia do Kudowy powstaje najwcześniej za kilka lat. Tam mieszkańcy protestują, ponieważ oni tej drogi potrzebują. Dochodzi do wielu wypadków śmiertelnych.
W przyszłym roku nie ma również mowy o innych zapowiadanych wcześniej inwestycjach. Poczeka między innymi budowa kolejnych fragmentów śródmiejskiej obwodnicy Wrocławia.